Cześć, bardzo wszystkim dziękuję za rady odnośnie marchwi, to na wstępie. Witam się z wami serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek. Zapraszam do subskrybowania i lajkowania tego materiału. Będziemy dzisiaj kontynuować <clears throat> wątpliwą zabawę z marchwią. Znaczy no, zabawę po prostu, bo będzie trochę tej zabawy i pomyślałem sobie, że tutaj zrobimy takie specjalne, no nie zbiorniki, ale miejsca, gdzie będziemy przechowywać marchew. Tymczasowe, można powiedzieć. Później je sobie zlikwidujemy, bo nie wiem, czy będę chciał się zajmować tą uprawą z powodów takich, że pracownicy nie chcą do końca tutaj pracować z tą uprawą. Ona jest tak jakby w fazie beta i nie do końca to działa. Może nie sami pracownicy tutaj ci farmingowi, ale chodzi mi o Courseplay. Nie chcę tam wchodzić w szczegóły i was w to wprowadzać, ale no jest y, dziwnie. Tak jakby Courseplay nie wykrywał w ogóle tych, tych kombajnów jako kombajny, które tutaj mamy. Tak mówiąc w skrócie. Dobrze, i wyłączyłem sobie, tak jak polecaliście, mm, niszczenie plonów. Myślę, że to jest dobra decyzja, dlatego że tutaj bardzo ciężko jest się obrócić, nie? Bardzo ciężko jest manewrować, więc i tak albo najeżdżaliśmy na uprawę marchwi, albo najeżdżaliśmy na uprawę buraków, która jest tutaj z tyłu. No i myślałem, żeby te buraki w ogóle zaorać w cholerę, bo z burakami jest prawie tak samo dużo problemu jak z marchw- marchwią, nie? To jest podobny typ uprawy. Ale stwierdziłem, zbierzemy to, też będziemy używać takich małych kombajnów i jakoś damy radę. I tak samo na buraki zrobię sobie oddzielne miejsce, można powiedzieć taki silos jak do kiszonki, tylko że dużo prostszy. Zrobimy sobie miejsce tam, gdzie wam pokazałem. No a sprawa jest dość pilna, bo już tutaj mam pierwszą przyczepę pełną marchwi i wypadałoby to gdzieś zrzucić. <laughs> Początkowo myślałem, że to się przechowuje w takich silosach jak tutaj, no ale tu się przechowuje zboże. Tam są pewnie jakieś tam taśmociągi przystosowane do raczej małych ziaren niż wielkich korzeni, zgadza się. Więc zrobimy sobie zwyczajny syp. Ja tylko się tak zastanawiam, czy tutaj mamy coś takiego, że może nam ta marchew zgnić po czasie, nie? Bo chciałbym ją przetrzymać sobie do któregoś tam sezonu. To chyba była wiosna, tak? Przetrzymać sobie do wiosny i wtedy to sprzedać, bo różnica w cenie jest no spora. Tam chyba dwa razy więcej mieliśmy za marchew. Już zobaczmy sobie. Chyba na samym dole. O, dobra, więc styczeń, zobaczcie sobie. Teraz mamy listopad, październik. Cena jest minimalna sto czterdzieści cztery, nie? A w styczniu mamy najwyższą cenę trzysta piętnaście, więc warto do tego stycznia chociażby przetrzymać. No i raczej Tak w sumie na naszą logikę, jak przez zimę przetrzymamy w tym miejscu marchew, to raczej nie powinna zgnić. Cholera wie. <laughs> Tak powiem, powiem szczerze, nie mam pojęcia. Okej, no to bierzemy się za budowę. I tak sobie myślę, że rozsądnie będzie tutaj zrobić takie podłoże żwirowe pod nasz, że tak powiem, silos. Właściwie chcę zrobić dwa silosy, bo jak wspomniałem, pod y, buraki też. I zastanawiam się, z czego zrobimy ściany tego silosu. Czy zwycza-, zwyczajny jakiś taki płotek, czy coś betonowego nam się uda zrobić. Hmm, dobra. Taki placyk myślę, że nam wystarczy. Moglibyśmy też usypać tłuczeń, ale żwir powinien być dobry. W sumie to chyba na jedno wychodzi, nie? A nie ma znaczenia, to tylko wygląd. No i spróbujmy sobie tutaj takie mm, dwa, <laughs> że tak powiem, silosy zrobić. Może jeden tu, zrobimy jakiś taki i potem, wiesz, podjedziemy sobie taśmociągami. Powinno być chyba w porządku, nie? Cyk, mamy jeden i obok zrobimy sobie drugi. Zobaczymy, czy to zagra, nie? Czy na przykład marchew nie będzie się poza ten płotek wysypywać. Ale żem wymyślił. Nie powinno być tak źle chyba. Okej. No i mamy coś takiego, więc w jednej, w jednym silosie, że tak powiem, będziemy mieli buraki, a w drugim będziemy mieli marchew. No całkiem w porządku to wygląda, no ja wiem, zobaczymy. Ja już tutaj mam ciągnik przygotowany, więc spróbujmy się wysypać z marchwią. Zobaczymy, jak to będzie działało, jak to będzie wyglądać. Dawaj, panie ciągniku. I gdzieś tutaj sobie zsypiemy na środek. W sumie dobrze by było przetestować, żeby zobaczyć, czy to się będzie przesypywać, nie? I sobie taki zrobimy na świeżym powietrzu zbiornik. Dobra, trzymajcie kciuki, żeby to się nie wysypało, nie przesypało za ten płotek. Eee, przesypuje się. Ty no, wiesz co? Chyba nie. Nie, przesypuje się, okej. Dobra, to podjedźmy trochę do przodu i spróbujmy po prostu usypać taką kubkę z tej marchwi, a potem się ustawi taśmociągi, które to bez problemu pozbierają, nie? I będzie raczej w porządku. No, zobaczcie sobie, tu mi się trochę przesypało. No to będziemy pamiętać, żeby... <laughs> Dziwnie to wygląda. Ty, ale to tak wygląda, jakby się nie przesypało od razu, prawda? Jakby jednak ten płotek coś tam trzymał. Hmm. No, zobaczymy. Dobra, jedziemy odbierać kombajny, bo one już tam wypełnione są całkowicie.
Jedziemy je, że tak powiem, wydoić. Nie jeździmy oczywiście po uprawach. Tak samo polecaliście, żebym niszczenie plonów sobie wyłączył, więc to zrobiłem i już mam czyste sumienie, że tego nie rozjeżdżam. I staram się oczywiście nie jeździć po plonach. Nawet jak jadę do takiego głupiego sklepu, to jadę sobie normalnie drogami. I w międzyczasie okazało się, że mamy kolejne problemy. No, jeden większy, drugi mniejszy. Pierwszy jest taki, że musimy oczyścić pole z chwastów. To, na którym rośnie mi rzepak, którym zajmowaliśmy się na ostatnim odcinku, który też możecie sobie zobaczyć na moim kanale. I pojecha-, pojadę sobie po chwastownik, zobaczymy, czy uda się usunąć te chwasty, a jeśli nie, no to weźmiemy opryskiwacz i polejemy to antychwastem <laughs> i zobaczymy, jak nam pójdzie. Na razie spróbujmy metod bezinwazyjnych, znaczy mniej inwazyjnych, wydaje mi się. I użyjemy sobie bardzo ciekawego nowego chwastownika, który pojawił się w Farming Simulator. Jest to chwastownik z Premium Expansion. I znajduje się tutaj już pod sklepem, już go sobie wypożyczyłem. Przypominam Wam, mam też taką specjalną modyfikację, która sprawia, że jeśli wypożyczam sobie narzędzia, ciągniki, pojazdy, to one, mm, z-, jeśli będę chciał je później sobie wykupić, to zmniejszają swoją wartość o, em, o, o, o te, te, te wszystkie wpłaty, które robiłem na rzecz wypożyczenia. Także bardzo, bardzo, bardzo fajna rzecz. Tak jakbyśmy mieli taki typowy leasing.
Mam nadzieję, że ten chwastownik nam wystarczy, tak się zastanawiam. Hmm, opryskiwacz też nam się w sumie przyda, nie? Hmm, może bym od razu ten opryskiwacz na farmę przewiózł. Macie rację, tak trzeba zrobić. Opryskiwacz zawsze się do czegoś przyda, no nie? Więc weźmy go sobie. Pyk. I zjeżdżamy na farmę. W sumie tak teraz myślę, że jadąc z opryskiwaczem w taki sposób, no jest to niewygodne, zgadzacie się? <laughs> No ale jak można tak przewieźć, to przewożę. No przecież nie będę tak robił zawsze. Chodzi tylko tutaj o to, żebym nie jechał dwa razy. No i jak widzicie, trochę tych chwastów jest na polu. No warto się tym zająć. Mam nadzieję, że uda nam się to zrobić tym narzędziem. Rozkładamy sobie i próbujemy swoich sił. O, czekaj. Tak, dobra, jedziemy. Zobaczmy, czy to da skutek. A... <laughs> Nie. No i bierzemy się za pakowanie środka chwastobójczego. Trzy takie zbiorniki. Nie wiem, czy mi się tutaj to wszystko pomieści. Ale tak, po dwa mausery byśmy wzięli sobie chwastobójczego i jeden mauser nawozu. I zobaczymy, czy nam się to pomieści. Ewentualnie jeden mauser będzie mógł sobie wziąć jeszcze ciągnik. Także na spokojnie. No i zaczynamy ładuneczek. Załaduneczek w sumie. Ups, niestety, ale <laughs> chyba mój dostawczak nie jest taki dobry, jak myślałem. Miałem taką nadzieję, że chociaż yy, Mauser jeden się zmieści, a tu widzę, że jest no ciężko. Uuu, to niedobrze. Ale to nic. Weźmiemy sobie przyczepkę i załadujemy wszystko ładnie na naszą małą przyczepkę nową. I tu powinniśmy chyba te Mausery ze trzy wcisnąć, nie? Już powinno to wejść. O, <laughs> nie wiedziałem, że to można tak rozłożyć. A w tym wypadku do Mauserów chyba nie potrzeba. Ustawimy w poprzek i powinno być dobrze, nie? Dobra, ładujemy to.
Dopiero po <laughs> załadunku ogarnąłem, że proszę bardzo. <laughs> Możemy sobie te burty boczne otworzyć. Ech. No trzeba przyznać, że ten ciągniczek to słabiutki. Ledwo sobie daje... A ten co tu ćwiczy? Ledwo sobie daje radę z tymi marchewkami. Dobra, panie. Idź pan, że odpocznij gdzieś tam w rowie, bo pijany. I tak, sobie kończymy już zbiór tej przeklętej marchwi. Zrzucamy chyba przedostatni, przedostatnią wywroteczkę. I bierzemy się za chwasty na bogato. Pyk. Uzupełniamy opryskiwacz. Coś niepełne to było. Jeszcze raz uzupełniamy. O, teraz. Dobra. I zaczynamy sobie oprysk na pełną skalę. Teraz chwasty pójdą z dymem. Elegancko. O tak. Wszystkie usychają od razu. <laughs> No i tak ma być. Elegancko.
No i kombajn wciąga już ostatnie kreski naszej marchewki, a tutaj rozpoczęliśmy już orkę. No i orka niestety sprawia, że mamy kamienie, które będzie trzeba pozbierać. Jeśli macie jakieś propozycje, co zrobić z tymi kamieniami, to piszcie w komentarzach. Ja te kamienie wysypię sobie gdzieś tam koło tych zbiorów moich marchwi, a potem pomyślimy, co z tym zrobić. Pewnie będzie trzeba gdzieś je wywieźć i je, mm, że tak powiem, sprzedać. Tam chyba była taka specjalna przetwórnia do tych kamieni, no nie? Ale może macie lepszy pomysł, co można z nimi zrobić. Chyba no, nic więcej, nie? Trzeba je po prostu, trzeba ich się po prostu pozbyć. Tak, jeszcze raz przejedzie i już koniec. Jezu, ej, to była, to jest strasznie trudna uprawa ta marchew. Puściłem w pewnym momencie kombajny z dwóch stron, a i tak zajęło to bardzo dużo czasu. Nie? Zwłaszcza, że możemy tylko użyć takich kombajnów. Jeśli gra się samemu, no to taki kombajn z własnym zbiornikiem to jest właściwie jedyna opcja, prawda? Jeśli gra się z kimś, no to ten kombajn z czterema mm, <laughs> wejściami, że tak powiem, na tą marchew, to chyba wtedy jest najlepsza opcja, nie? Natomiast tutaj dla mnie potrzebny był ten zbiornik, bo mogę sobie w każdej chwili, wiesz, podjechać, odebrać i nie przeszkadzać temu pracownikowi. No, ciężka uprawa do pracy samemu tutaj na farmie. Jest to wyzwanie na pewno, ale jakoś się udało jedno pole zrobić. No i jeszcze zostaną nam buraki do, do zbioru w podobny sposób, aczkolwiek myślę, że uda się to jakoś bardziej zautomatyzować. I moi drodzy, ja was zapraszam na kolejny odcinek z Farming Simulator dwadzieścia dwa na Zielonce. Trzymajcie się, na razie.